Witajcie kochani, z tej strony tarocistka Vinaya, witam wszystkie zodiakalne ryby. Moi drodzy, horoskop miesięczny, horoskop na miesiąc wrzesień 2024. Podglądamy podstawowe energie tego miesiąca, ostrzeżenia, obietnice i wskazówki na ten miesiąc od Wszechświata. Zanim zaczniemy, tak słowem wstępu tradycyjnie, w pierwszej kolejności witam moich stałych widzów, subskrybentów, witam również osoby, które są tutaj pierwszy raz. Jeśli Wam się spodoba, będzie mi bardzo miło za każdy, nawet najmniejszy ślad Waszej obecności. Dobrze, nie gadamy, zaczynamy. Także rybki, rozsiądźcie się wygodnie, za chwileczkę podejrzymy podstawowe prognozy energetyczne dla Was na ten miesiąc, na co uważać, co tutaj Wszechświat obiecuje, a przed czym przestrzega. Oczywiście pamiętajcie, jest to czytanie ogólne, tak? Więc bierzcie tylko i wyłącznie to, co się zgadza, całą resztę odrzucajcie. Także rybka zodiakalna, wrzesień 2024. Prognoza dla Was na ten miesiąc. Dobra, Wasza energia, aura, klimat tego miesiąca, wyzwanie osobiste, a taka energia sprzyjająca, praca i finanse, sprawy miłosne. Okej, co miłego się może wydarzyć? Niespodzianki, a na co szczególnie uważać? Dobra. Na koniec jeszcze będzie karta rada, którą sobie sami wybierzecie. Lecimy. Będzie szybko. Słuchajcie, ja Wam powiem, że w tych przekazach w tym miesiącu to bardzo widać tutaj zakończenie wakacji, wiecie? Bo nie jesteście pierwszym znakiem, kiedy wrzesień, nie? Pierwszym znakiem, dla którego wrzesień, źle się wyraziłam, będzie takim aktywnym miesiącem. To jest takie, wiecie, przyspieszenie, takie nagłe, można powiedzieć, albo jakieś przyspieszenie z miejsca postoju, albo po prostu zaczyna się bardziej aktywny czas, prawda? A wiadomo, wakacje to są takim jednak czasem, kiedy no, żyjemy w bardziej zwolnionym tempie, tak? I troszkę takiej laby i teraz no, kolejny, nie wiem, chyba czwarty już <laughs> w tym miesiącu znak, gdzie główna energia wskazuje na przyspieszenie, na taką zwiększoną aktywność, zwiększony zakres obowiązków, tak? I być może trzeba też będzie tutaj się wykazać z siebie, nie? Taką chęcią do działania albo koniecznością działania, tak? Chociaż raczej chęcią, wiecie, jednak w prostej pozycji mamy to ósemkę buław, więc mi się wydaje, że rybka po prostu nie dość, że będzie miała więcej tych obowiązków, ruszą niektóre sprawy z miejsca po tej wakacyjnej przerwie i rybka jednocześnie też poczuje taki przypływ energii. To nie dziwne, zwłaszcza ci, którzy mieli okazję odpoczywać w wakacje, to myślę, że odpoczęli teraz tacy naładowani, prawda, energią, wypoczęci, rzucają się w wir pracy, obowiązków, no i też takiej troszkę codzienności, prawda? Ale fajna, to jest fajna energia. Tutaj możecie się spodziewać w tym miesiącu z tą energią takiego przyspieszenia, energii ogólnie życiowej, lepszego samopoczucia. No i te sprawy, które na chwilę, czy na czas wakacyjny, czy w ogóle z innych powodów po prostu się zatrzymały, one teraz ruszają, tak? Także możecie się w tym miesiącu spodziewać szybszego tempa życia i takiego może troszkę nawału obowiązków, zwiększonej aktywności, ale słuchajcie, tak w pozytywnym kierunku to wszystko idzie. Tak, w pozytywnym. Ja tutaj od razu przechodzę do pracy, bo słuchajcie, to jest bardzo dobra energia na pracę. Tutaj w sprawach zawodowych, w pracy, to mi się przede wszystkim pokazują takie, wiecie co, ostre skoki finansowe, ostre skoki zawodowe, więc bardzo dobra energia. Coś tu przyspiesza, coś się zaczyna dziać, coś nowego, słuchajcie. Coś nowego, to jak to jest as, to jest jakiś nowy początek. No, także coś się tutaj zaczyna dziać, a nawet się może i wydarzy. Wiecie, to jest taka energia, która faktycznie zwiastuje nowości, która faktycznie obiecuje jakieś skoki, prawda? Te oczywiście o wyżej, nie? O szczebel wyżej, ale troszkę wymaga inicjatywy własnej, drogie rybki, troszkę wymaga uporu, wytrwałości i takiego podejścia na chłodno, prawda? Żeby tutaj wszystko było fajnie zaplanowane, fajnie zorganizowane, tutaj nie ma miejsca na błędy, prawda? Więc rybeczki, troszkę uporu, wytrwałości, takiego wysiłku, ale to będzie opłacalne, moi drodzy. No i tej bieganiny tutaj być może troszkę będzie opłacalna. Bo wiecie, ta wasza, to jest takie przejęcie pałeczki, nie? Przejęcie takiej inicjatywy, jeżeli pojawią się jakieś możliwości, szanse i propozycje, a mogą się tu pojawić. Więc kochani, tutaj taka wasza inicjatywa może przynieść zyski, wiecie? I jeśli chodzi o jakieś inwestycje przede wszystkim, ale też, kochani, może się przyczynić, wiecie co, do zmian dobrych, nie? Tak jak mówiłam, ten skok o szczebel wyżej, nie wiem, czyli wiecie, może to być zmiana stanowiska na lepsze, zmiana pracy na lepiej płatną, może być po prostu zmiana wysokości zarobków, jakieś, prawda, tutaj premie albo po prostu podwyżki, tak? No, także fajnie, fajnie. Słuchajcie, dla mnie to też jest taka energia rozmów. Dla mnie to jest taka energia negocjacji, słuchajcie, tak? Taka burza mózgów troszkę, więc bardzo możliwe, że we wrześniu nie jedna rybka no, będzie musiała się wstawić <laughs> na jakąś ważną rozmowę, prawda, albo nawet kilka rozmów i pokazać się z tej takiej dobrej strony, nie? Umiejętności, nie wiem, rozwiązywania problemów, pokazania swoich umiejętności, nie? W takich umiejętnościach komunikacyjnych przede wszystkim, tak? Zwłaszcza jeżeli będziecie na jakichś rozmowach, czy to rekrutacyjnych, czy na jakichś tutaj negocjacjach, chociażby dotyczących właśnie zmiany warunków umowy, podwyżek, prawda, awansów. Także tutaj fajnie, żeby tak fajnie siebie zaprezentować, czy fajnie zaprezentować jakiś projekt, nie? Od którego też może zależy przyszłość rybki. No, tu się dzieje. Fajna, fajna, kochani, energia. Fajna, coś nowego, nowe pomysły, awanse.
Nowe przedsięwzięcia, nie wiem, oferty. Dopytamy? Dopytajmy, co? Dopytajmy się tutaj. To się może zadziać szybko, nie? Z tą energią. Może przez całe wakacje ktoś nadpracował nad jakimś ważnym... Czekajcie, jak ktoś pracował, czekajcie, bo tutaj... Dobra. Nad jakimś ważnym projektem, może ktoś się przygotowywał do tych rozmów, do tych negocjacji, do tych prezentacji. No tutaj trzeba będzie się wykazać. Trzeba się będzie też wykazać takim przygotowaniem, wytrwałością. Albo już się wykazaliście i po prostu będą teraz szanse. Zobaczmy. Zobaczmy, podpowiedzmy sobie tutaj, ale fajna, fajna energia. O, proszę, słuchajcie. Awans jak na dłoni. <laughs> Powiem tak. Dla niektórych z Was to będzie awans jak na dłoni. Pokazuje mi się tutaj. Dla innych, kochani, zakończenie jakiegoś etapu zawodowego. Może przejście na emeryturę. Tak, może jakieś kursy tu się kończą, może ktoś do tej pory się uczył, studiował, a teraz idzie do pracy. Jest jakieś zakończenie jakiegoś etapu, rozpoczęcie jakiegoś nowego, więc powiedzmy, tak jak mówiłam, słuchajcie, nie? Tak jak mówiłam, ostry skok zawodowy, o szczebel wyżej. I tu jest ten szczebel wyżej, słuchajcie. Tu jest ten szczebel wyżej pokazany. Słuchajcie, to może być nowa praca. To może być emerytura, to może być rozstrzygnięcie jakichś konkursów, nie wiem, pracowniczych, może być jakieś wyniki rekrutacji, prawda? I to na waszą korzyść, na waszą korzyść, no. Nie wiem, to może być zdobycie jakichś ważnych pozwoleń, może być zdobycie jakichś ważnych licencji, certyfikatów, nie, dyplomów, no i dzięki temu można pójść dalej, rozwijać się, prawda? No. Tylko wiecie, właśnie, tutaj trzeba się będzie wykazać jeszcze taką pracowitością, inicjatywą, więc może być też tak, kochani, że to będzie przygotowanie też do nowego etapu i trzeba będzie, wiecie, jak wkraczając w nowy etap, trzeba się porozliczać z tym, co się robiło w tym starym etapie, prawda? Porozliczać się z firmą, podomykać pewne sprawy, być może poczekać na zakończenie umowy, wypowiedzenia, prawda? Takie też nadrabianie niektórych zaległości mi się tutaj pokazuje i będzie można ruszać dalej. Rybki. Zobaczcie, tutaj przyspieszają jakieś sprawy, mam tak teraz sobie poczułam, że przyspieszają jakieś sprawy zawodowe, finansowe, albo też naukowe, jeśli ktoś się jeszcze uczy i zaczyna się coś nowego, zaczyna się nowy etap, czy w nauce, czy w szkole, czy nawet jeśli chodzi o finanse, prawda? Także już albo było to przygotowanie i to rusza z miejsca we wrześniu, albo to przygotowanie do tej zmiany następuje właśnie we wrześniu, rybka domyka stare etapy i rozpoczyna nowe. Fajnie, fajnie to wygląda. No, bardzo fajnie. Także rybki, możecie zacierać rączki dosłownie na ostry skok zawodowy lub finansowy, bądź właśnie ten naukowy w tym miesiącu, tak? Nowe dyplomy, nowe, wiecie, tytuły, tak? Nowe miejsca, plakietki, nie?
<laughs> Także na to tutaj możecie się oczywiście nastawić. Fajnie, fajnie, obiecująco to wygląda. Dobra, i to może się dziać szybko, albo trzeba będzie to zrobić w szybkim tempie, tak? Tutaj z tą energią tej aktywności. Także zobaczcie, ta aktywność się opłaca. Nie jesteście pierwszym znakiem, któremu ta aktywność właśnie się będzie opłacała w tym miesiącu. Także wrzesień takim szybkim miesiącem dla niektórych z Was. Dobra, lecimy do miłości, tak? Lecimy do miłości, kochani. No i w miłości troszkę zamieszania, powiem tak szczerze. Ale to będzie zamieszanie, może być na poziomie komunikacyjnym. Wiecie, takie spięcia między partnerami, brak porozumienia, może brak konkretnych decyzji mi się tutaj pokazuje, nie? Tak w sprawach codziennych. Być może, słuchajcie, to są monety, być może kogoś za bardzo będą pochłaniały sprawy zawodowe, tak? No i tutaj partner poczuje się taki niezauważony, niedoceniony, tak? Rozbieżności zdań, prawda? Takie zamieszanie. Takie zamieszanie. Albo po prostu trudność w dogadaniu się, wiecie, to zamieszanie może również wprowadzać jakaś osoba trzecia, wiecie, tak zwany, weźmy to w cudzysłów, dobry doradca, tak, który tak naprawdę nie tyle dobrze doradza, co bardziej miesza w jakichś relacjach, związkach, prawda? Albo ktoś zainteresowany rybkami, albo ktoś zainteresowany partnerem, partnerką rybek i wprowadza takie zamieszanie, tak? Dopowiemy sobie za chwileczkę tą energię, skąd tutaj te rozbieżności, skąd tutaj brak decyzji i skąd tutaj trudno się dogadać. Słuchajcie, jeśli chodzi o singli, to tutaj albo wybór między dwiema osobami, tak? Przynajmniej dwiema osobami, albo jakaś niepewna znajomość, taka chwiejna, o której nie wiadomo, o co chodzi. Tu też bardzo często mi się pokazują decyzje pod presją, czyli ktoś naciska na podjęcie jakiejś decyzji. Podpowiedzmy sobie tą energię. Podpowiedzmy sobie tą energię, skąd ten brak porozumienia, skąd ten brak dogadania, skąd te wybory, skąd te trudne decyzje i co i kto tutaj miesza. Bo tu jest takie, wiecie, typowe też mieszanie, nie? Mieszanie i zamieszanie w miłości. Zobaczmy sobie. Rybeczki tutaj. Dobra. No strzelec tutaj jakiś może mieszać. Byk może mieszać, lew może mieszać. Ale oczywiście to nie muszą być te znaki. Słuchajcie, Spór o pieniądze tutaj może być. Wiecie, czasami jest tak, że ta dobra passa zawodowa, ten ostry skok tutaj zawodowy, finansowy może być sporem właśnie o pieniądze lub o to, że ktoś za bardzo skupia się na zarabianiu pieniędzy, a nie dbaniu o swoją relację, związek, znajomość, prawda? Ale tutaj może być też spory o finanse związane z tym, że ktoś tutaj za bardzo sobie folguje, nie? Tak się mówi, przynajmniej u mnie w regionie. Czyli wiecie, prowadzi takie zbyt hulaszcze życie, zbyt hulaszcze podejście do finansów, zakupoholizm, tak, brak umiaru zakupowego, nie wiem, no, hazardy niekiedy tutaj mi się pokazują w kole fortuny i takiego braku umiaru właśnie. I takie, wiecie, życie raz pod wozem, raz na wozie. Także może to wynikać z tego. Ale wiecie co, ja tu jeszcze tak wyczuwam, jeśli nie chodzi o finanse, ja to wyczuwam niespodzianki miłosne, ale takie, które lub od strony partnera, albo wasze niespodzianki w kierunku partnera, tylko wiecie co, no powiem wprost, takie nietrafione niespodzianki, złe niespodzianki, nieprzemyślane. Że ktoś może i spodziewał się niespodzianki, ale nie takiej. Są takie, kochani, niespodzianki w życiu miłosnym, w relacjach, prawda, w znajomościach, które no są miłe, prawda, ale są też takie niespodzianki, które lepiej obgadać z drugą stroną, przegadać, przedyskutować, ustalić, prawda? No, niektóre niespodzianki typu, wiecie, może niespodziewane zaręczyny, a może, nie wiem, jakieś, no trudno powiedzieć, niespodziewane przeprowadzki, albo za szybko coś się dzieje, tak? Tutaj coś poza kontrolą się dzieje, tutaj coś jest nieprzemyślanego, niespodziewanego, tego nieprzewidywalnego, nie? Może wiecie co, wymuszanie na kimś, wiecie, jakichś zmian, na przykład wymuszanie zmian na partnerze, żeby partner się zmienił, partnerka się zmieniła, a nie takie, wiecie, ciągłe podbijanie stawki, prawda? Takie stawianie też warunków, nie wiem, może wymuszanie decyzji, na przykład o zaręczynach, prawda? Albo ogólnie wymuszanie czegoś właśnie na partnerze, podjęcie jakiejś decyzji. No, takie troszkę na siłę mi się tutaj pokazuje, zwłaszcza jeśli chodzi o jakieś decyzje, zwłaszcza jeśli chodzi o jakieś niespodzianki, tylko te nietrafione to tak troszkę na siłę, albo ktoś kogoś zmusza na siłę do podjęcia jakiejś decyzji, albo zmusza na siłę, żeby tą nietrafioną niespodziankę przyjąć. No wiem, troszkę zamieszania tutaj, ale tu jest zamieszanie. Słuchajcie, tu jest samo zamieszanie i być może ten przekaz, który ja teraz próbuję Wam <laughs> jakoś tutaj przedstawić, jest taki zamieszany, ale tu jest takie zamieszanie, wiecie? Takie raz na wozie, raz pod wozem, słuchajcie, Ktoś miesza, ktoś, nie wiem, ma zmienne nastroje, ma wygórowane takie oczekiwania, stawia warunki. Jakieś takie zmiany na siłę bez wcześniejszego uzgodnienia, prawda? Także zmiany, ale wiecie co? Można wprowadzać zmiany, można robić niespodzianki, ale jednak tutaj jest rada, żeby uzgadniać to z drugą osobą. Są tutaj, kochani, też takie przypadkowe znajomości, które no, przewracają życie tutaj rybki do góry nogami. Nie? Może po prostu ktoś się tutaj interesuje za bardzo rybkami albo partnerem, partnerką rybek i się zaczyna, robi za dużo ludzi, robi się zamieszanie, albo jeśli jesteście singlem, jakieś przypadkowe spotkanie z osobą, która no, będzie taka troszkę nachalna i będzie naciskać, tak? Naciskać na podjęcie jakichś poważniejszych decyzji związkowych. Także tu sobie zweryfikujecie, to się będzie działo szybko, niespodziewanie, no zweryfikujecie sobie, będzie zamieszanie. Będzie pewne zamieszanie w miłości i na to się warto mentalnie nastawić, moi drodzy. Także tutaj trzymam kciuki. I dobrze, żeby nie przedłużać, lecimy dalej. Lecimy do niespodzianek tego miesiąca. <laughs> Niespodzianki, kochani, tu jest uwolnienie. Wyjście z jakiejś klatki, wyjście z jakiegoś więzienia, może być dosłowne, może. Czy nie tyle z więzienia, tylko z jakiegoś miejsca, gdzie ktoś dłuższy czas przebywał i nie miał możliwości wyjścia, tak? Ale oczywiście już nie będziemy tutaj drążyć. Ale ogólnie uwolnienie tutaj rybki, ten przypływ energii, tutaj te akcje, co się dzieją, te przyspieszenie może wynikać z tego, że wy w tym miesiącu poczujecie taki, pozbędziecie się strachu, pozbędziecie się takiego, wiecie, oporów po prostu, albo będziecie mieli, wiecie, w dupce, co myślą o was inni i co powiedzą na to, co rybka zrobi, prawda? Tak, więc słuchajcie, tutaj rybka nabiera odwagi. Mam tutaj takie, wiecie, pokazane dosłownie, wiecie, te dwie energie tu pokazują takie wyrwanie z marazmu. Rybka stała w miejscu, była zatrzymana, była zablokowana, coś ją ograniczało, ktoś ją ograniczał w działaniu i teraz nabiera odwagi i rusza. I rusza i to takiego rozpędu, jakiego nabiera, to nikt jej teraz nie zatrzyma. To będzie wasze dobre, wasza niespodzianka w tym miesiącu, we wrześniu, że uda wam się zdjąć jakieś, czy te ograniczenia właśnie, które mieliście w głowach albo macie w głowach, czy rzeczywiście coś lub ktoś was ograniczał. Jakaś stara praca, jakieś obowiązki, zobowiązania wobec starej pracy, może tutaj też wyrwanie się z tych toksycznych związków, tych takich, gdzie było pełno chaosu i teraz rybka taka wolna jak ptak, nie? Rybka wolna jak ptak, <laughs> dosłownie, ale tak. Są rybki, nie? Co mają skrzydła i latają? Są. <laughs> I oczywiście, dokładnie tak, rybki, wy będziecie teraz szukać wolności, tak?
I okazji do działania. A nawet ja mam wrażenie, że sami będziecie te okazje do działania prowokować, tak? Oczywiście w pozytywny sposób prowokować. No, bo wy poczujecie taką energię i świetnie ją wykorzystacie. Wiecie, to też takie jest, wiecie, pozwolenie sobie na ewentualne błędy po drodze, prawda? No, wiadomo, w końcu błędy popełniają najczęściej ci, co naprawdę coś robią, a nie ci, co siedzą bezczynnie. Chociaż błędem też jest siedzenie bezczynnie i tu jest właśnie takie to, co dobre. Wyzwolenie od jakichś ograniczeń, wyzwolenie od jakiegoś strachu, poczucie wolności i nawet jeśli po drodze pojawią się jakieś błędy z tego pośpiechu i z tego właśnie poczucia, że jestem wolny, jestem odważny, wolna, odważna, to nawet jeśli się pojawią błędy, to wiadomo, człowiek uczy się na błędach, ale zobaczycie taką swobodę w działaniu przede wszystkim i chęć do tego działania. Także tutaj to, co Was ograniczało, to, co Was zamykało, to, co Was zatrzymywało, to, co będzie pozytywne dla Was, rybki, to będzie to, że poczujecie wreszcie tą wolność. Także fajnie. I na co uważać, rybeczki? Na lwa. <laughs> My już tutaj raz lwa mieliśmy, tak? W miłości to uważajcie na tego lwa zodiakalnego, ale wiecie co? Zwłaszcza, kochani, coś tu się może odbić. No ta intensywność mi się wydaje, nie? Życia może się odbić na waszym zdrowiu fizycznym, na psychicznym również, ale ja tu będę się upierać przy fizycznym aspekcie, tak? Bo wiecie, to ta intensywność w tym miesiącu może się po prostu dać we znaki, wiecie, może się pojawić zmęczenie, może się pojawić takie wyczerpanie organizmu, takie utrata sił fizycznych, prawda, bolące mięśnie i tak dalej. Więc nie przeceniajcie swoich możliwości, rybki, mam wrażenie, w tym wszystkim, nie? Swoich fizycznych przede wszystkim. Przede wszystkim. <laughs> Także pamiętajcie, wiecie co, w tym wszystkim, o tym, żeby mieć czas na regenerację, o tym, żeby zadbać o zdrowy tryb życia, taki, wiecie, dobre jedzonka, regeneracja, nie wiem, odpoczynek. No, żeby nie było tak, <laughs> że rybka cały miesiąc będzie walczyć jak lew, a ostatecznie padnie jak mucha. Tak? Wiecie, o co chodzi. Także tutaj na tą swoją fizyczną stronę organizmu zwracajcie szczególnie uwagę, bo sportowcy, tak, tutaj też ta aktywność, a nawet nie sportowcy, osoby pracujące fizycznie tak samo i wszyscy uważajcie na to, żeby tutaj nie przeciążać swojego organizmu, nie przemęczać się fizycznie przede wszystkim, bo no, te mięśnie to wszystko mogą dać o sobie znać. No.
No, także na to uważajcie, rybki. Jeszcze ja bym tutaj... No mówiłam o tym lwie, ale to nie musi być lew zodiakalny, bo tu jest wpływ kogoś, zły wpływ kogoś na rybkę. Z jednej strony może być tak, to sobie zweryfikujecie, osoba, i tu raczej kobieta mi się pokazuje, osoba, która z jednej strony będzie Was namawiać do ryzykownych posunięć, zbyt ryzykownych, zbyt odważnych, albo odwrotnie, kochani. Ktoś, kto będzie Was przekonywał, że te Wasze działania, jakby nie patrzeć, słuszne, w dobrym kierunku, prawda, nie mają sensu. Także mam wrażenie, że też tutaj ostrzeżenie, żeby nie pozwolić, żeby czyjeś słowa, czyjeś dziwne rady, czyjeś podpowiedzi miały taką, wiecie, siłę sprawczą w Waszym życiu. Żeby jednak upierać się przy swoim, prawda, i mieć siłę na to, żeby ktoś nie miał wpływu po prostu na rybkę. Także na to zwróćcie uwagę. No, także rybki, zobaczcie, szybki miesiąc, nie pierwszym znakiem jesteście. Dużo aktywności, dużo działania w dobrym kierunku, mam wrażenie, kochani. Tak już podsumowując ten przekaz, w dobrym kierunku, uwolnienie się od złych wpływów mi się tutaj pokazuje, to dosyć szybkie, nabieranie odwagi przede wszystkim. To, co Was zatrzymywało, mam wrażenie, to było albo w Waszych głowach, albo faktycznie były takie zewnętrzne okoliczności, które do tej pory ograniczały Was w tym działaniu i teraz poczujecie, że macie już możliwość i możecie z tym ruszać. Z tymi zawodowymi sprawami, z miłosnymi, tak, żeby tutaj zrobić te porządki. Ale pamiętajcie mimo wszystko, że jest ta energia, jest to działanie, pamiętajcie, żeby się nie przeciążać. Ale myślę, że świetnie Wam pójdzie i oczywiście tego Wam życzę, żeby te zmiany były pozytywne i żeby kierunek się nie zmieniał, bo kierunek jest ogólnie dobry. Także tego Wam życzę. Dobrze, nie uciekajcie jeszcze, ja zbieram karty, ale jeszcze dla Was karta rada, tak? Którą sobie za chwileczkę sami wybierzecie, więc bierzemy drugą talię. I okej, dobra, za chwileczkę przed Wami pojawią się dwie karty. Jeśli macie jakieś pytanie na ten miesiąc, które wymaga odpowiedzi tak lub nie, no to tutaj będzie podpowiedź, wskazówka, rada, sugestia i z podkreśleniem wskazówka, a nie stricte odpowiedź, więc miejcie to na uwadze. Więc pomyślcie sobie o tym pytaniu i już tutaj kładę przed Wami karty. Karta numer 1, karta numer 2, rada, sugestia, wskazówka. Dla Was, jeśli potrzebujecie chwilki, to zatrzymajcie sobie nagranie, a ja odsłaniam kartę pierwszą. A ja odsłaniam kartę pierwszą. Dobra, rybki dla Was. Sama wskazówka jest raczej nie. Wiecie, raczej na nie tutaj ta energia. Wiecie co, ja tutaj nie wiem, o co pytacie, tak? Ale ja tutaj wyczuwam za dużo przeszkód. Za dużo przeszkód, jakichś przeszkadzajek, nieprzychylnych sytuacji, nieprzychylnych być może nawet osób. Także tu jest energia, która mówi, że w jakiejś sprawie jest za dużo przeciwności. Więc raczej odpowiedź na nie, sugestia na nie. Lub też rada, bądźcie przygotowani na pewne przeciwności, z którymi trzeba będzie się zmagać w tym miesiącu. Dobrze, karta druga.
Tu raczej tak, rybki, tu dla Waszej grupy raczej tak, sugestia, ale być może trzeba będzie o to coś zawalczyć, prawda, samemu. Ale to jest taka energia, która mówi, nie ma rzeczy niemożliwych, tylko wystarczy w siebie uwierzyć i wykazać się wytrwałością i własną takim, wiecie, odwagą, siłą, tak? No, może to być sprawa, kochani, która będzie wymagała od Was takiej dosłownie nieujętości, prawda? I trzeba będzie podjąć tutaj dosyć takie śmiałe, odważne posunięcia. No, ale czasami trzeba pokazać, na co Was stać, tak? Raczej na tak odpowiedź i rada, sugestia, pokażcie, na co Was stać. Dobrze, także takie rady, takie wskazówki macie, rybki, na ten miesiąc. Życzę Wam powodzenia, życzę Wam dobrych zmian, dobrych kierunków i dużo odwagi, bo będzie Wam potrzebna i pamiętajcie o regeneracji, zwłaszcza organizmu. Także trzymam za Was kciuki, życzę pięknego miesiąca, pozytywnej energii na cały miesiąc. Widzimy się, słyszymy niebawem. Do zobaczenia, do usłyszenia. Pa!